Witam wszystkich bardzo serdecznie w bardzo ważnym filmie na tym kanale. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, poświecić trochę światłem na ciemną stronę anime YouTube'a polskiego i pokazać wam jaki sekret, jakiś syf na każdego z nich, których tutaj mam, zaczynając od kanału vodym. Kanał vodym. Kanał vodym to jest jedna wielka mitomania. Tak naprawdę on chce was oszukać. Widzicie, nie bez powodu te matki versus anime, kościół versus anime, religia versus anime się pojawiają, bo tak naprawdę vodym jest zesłańcem szatana. On jest diabłem wcielonym i on tak naprawdę wszystko robi, żeby przekabacić młodzież na tą ciemną stronę, przekonwertować ich wszystkich w szatanistów, postawić naprzeciwko ich matkom, przeciwko kościołom, przeciwko społeczeństwu. Bo jeśli ktoś wejdzie i będzie tego słuchał, no to kurwa stanie się wrogiem społeczności. No kto kurwa tego słucha i jest normalny, powiedzcie mi. Aż mi się kurwa strona YouTube'a rozpierdoliła. Dobra, następnie jest kanał verffy. Kanał verffy, nie wiem, czy ja chyba mam na niego jakieś syfy. Wiem, że mu próbowali ten z samochodu katalizator chyba zajebać dwa razy, ale to chyba tyle. Jedyną rzeczą, która jest jakaś taka sporna kurwa ze społeczeństwem modernistycznym jest to, że ten oto człowiek ma własnego TeamSpeaka. TeamSpeaki wymarły. Na szczęście z tego co słyszałem konwertuje się na Discorda i niedługo będzie jakiś serwer, ale póki co módlmy się do Pana Boga naszego, żeby ten człowiek znalazł szczęście. Kanał pawleku. No i widzicie, tu nawet nie muszę wchodzić na jego kanał, żeby wam wychwycić, jaki to jest syf. Jeśli sobie zauważycie, to jest strona UWFUFU, tutaj są rankingi. Działa to w ten sposób, że pokazują wam się dwa zdjęcia, dwie osoby i wybieracie tą, która podoba się wam bardziej. I tutaj macie, jaki jest procent zwycięstw. No i chyba nie muszę tłumaczyć, jak to się potoczyło tutaj, że Pawleku stał się czwartym najpopularniejszym na tej liście, mając zaledwie 480 subskrypcji. No to nie ma prawa bytu, to jest oczywiście mistyfikacja i oszustwo. Następnie jest kanał shide. Zobaczmy, co kanał shide sobie porabia. Zobaczmy, jakie syfy możemy na niego wygrzebać. Dobra, jemu to już nawet nie ma co życie uprzykrzać bardziej. Anime Canis. Tutaj jest parę rzeczy, które można wypomnieć. Czuję się jak kanał z ciekawostkami. Jak widzicie, tutaj jest biały YouTube, zmora każdego człowieka i ten kanał wygląda nawet jakoś przyzwoicie, jakoś normalnie. Aczkolwiek prawda jest taka, że wszyscy używają trybu ciemnego. Wtedy się zauważa, że i te profilowe jest kurwa niewyśrodkowane i że tu jest jakiś jebitny biały pasek. On tego w ogóle tego nie zauważa. Drugą najśmieszniejszą rzeczą jest to, że Anime Canis nie odpisze ci na innej platformie niż Mal. Następny jest Ozyboy. Ozyboy się stoczył. Ozyboy próbuje teraz wyglądać jak Jimmy Neutron, albo nawet gorzej. Starczy spojrzeć na ten film, no. Gościu przykleił sobie kurwa obraz do kafelek w łazience. On nie wiem, czemu on w łazience nagrywa. W łazience sobie na ścianę przykleił do kafelek na taśmę obraz klauna. Może myślał, że to jest lustro, kto wie. I nosi jakieś kurwa perełki i ma fryzurę niczym Jimmy Neutron. To są chyba tunele. No nie wiem, to jest jakieś pojebane połączenie. Gościu próbuje być aesthetic na Instagramie, ale coś mu kurwa nie wychodzi, bo wstawia zdjęcie Pepsi i kurwa nieba jakiegoś kolorowego, co nawet ładnie nie wygląda. Trochę podbił poziom, są miniaturki nawet jakieś fajniejsze, ale no niestety Ozyboy się zjawnił. Spychu 9.1. Największy problem jest z Spychem, że ja nie potrafię zauważyć w tym człowieku żadnej wady. To jest najstraszniejsze w nim. Jeśli sobie wejdziecie w starsze filmy albo na kanał shide, gdzie są wideo eseje na temat Spychu 9.1, to możecie wtedy doznać jego prawdziwej chwały. Jak widzicie już po samych miniaturkach, on jest tutaj dosyć pokićkany, ale to jest pozytywna wersja Spycha 9.1.
Następnie jest painmb. Kurwa mać, nie mogę. Dobra, sorry, że się tak zaśmiałem, ale to było po prostu już automatyczna reakcja. Painmb, no poza tym, że wstawił w tym roku, <laughs> w poprzednim roku 2021 zaledwie 7 filmów, <laughs> co już jest komiczne. Co tu można powiedzieć? Nie pojawia się tutaj nic treściwego. On cały czas gada, że obejrzałby jakieś anime, ale nie chce go oglądać, ponieważ by zrobił o nim film, ale nie zrobi o nim filmu, bo mu ta pizzerka na głowę spadła ostatnio. Taka cała prawda o painmb. I tutaj macie jeszcze parę screenów to udowadniających, że on nie jest wcale miłym człowiekiem i z dala się od niego lepiej trzymać. Na Eliasza to każdy próbuje syf jakiś wygrzebać, kurwa, z najgłębszych otchłani, kurwa, wszechświata. Nie wiem, czy jest się czym chwalić, ale jedyne zdanie, które potrafię powiedzieć, to jest: cześć, ja jestem CJ, mieszkam na Grove Street i nienawidzę czasu. Tyle by było.